Miejski Zakład Komunikacji w Puławach rozszerzył działalność swojej stacji paliw. Choć stacja działa już od wielu lat, od kilku dni oferuje wyjątkową promocję skierowaną do mieszkańców miasta. Posiadacze Puławskiej Karty Mieszkańca mogą teraz tankować paliwo w niższych cenach. Zniżki wynoszą 10 groszy na litrze benzyny bezołowiowej oraz oleju napędowego, a także 5 groszy na litrze gazu LPG. Rabaty dostępne są wyłącznie dla osób legitymujących się ważną kartą mieszkańca, a sama stacja pozostaje otwarta dla wszystkich kierowców, zarówno prywatnych, jak i firmowych. Choć to nie nowa inwestycja, zmiana charakteru działalności stacji MZK w Puławach wpisuje się w coraz popularniejszy w Polsce model samorządowych stacji paliw. Podobne rozwiązania z powodzeniem funkcjonują już w Chełmie, Stalowej Woli czy Tarnowie. Lokalne spółki komunalne prowadzą tam ogólnodostępne stacje, które oferują mieszkańcom preferencyjne warunki zakupu paliwa. Puławy tym samym dołączają do grona miast, które aktywnie wspierają swoich mieszkańców nie tylko przez politykę społeczną, ale też poprzez działania gospodarcze.
Za obejrzenie dziękuję najstarszy i najlepszy sklep z dywanami, wykładzinami, zasłonami i tapetami w Puławach.